Dzień dobry Państwu. Kontynuujemy naszą rozmowę, która tak bardzo wiele uwagi Państwa przyciąga ostatnimi czasy. Po rozmowie z ministrem Waldemarem Żurkiem będziemy dziś rozmawiać z profesorem Zbigniewem Ćwiąkalskim. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zanim zaczniemy, chcemy podziękować Wam, że jesteście z nami.
Dziękujemy. Wspólnie z Wami rozwijamy niezależne dziennikarstwo, rozliczamy polityków i patrzymy władzy na ręce.
Goniec jest dla Was. Wciąż jednak ponad połowa z Was nie subskrybuje naszego kanału.
Razem możemy to zmienić, a im więcej subskrypcji, tym więcej jakościowych materiałów.
Zachęcamy Was także do wspierania naszego kanału na patronite.pl/goniec.
Za każdą formę wsparcia mamy dla Was przygotowane unikatowe bonusy, a także niespodzianki.
Bądźcie z nami, bijcie rekordy, wspierajcie wolne media. Który również był, drodzy Państwo, ministrem w latach 2007-2009 i w podobnej trochę sytuacji, ale przy innej ustawie, innych kompetencjach i chyba, to mogę powiedzieć z uznaniem, zupełnie innym, niepolitycznym podejściem do kwestii wymiaru sprawiedliwości, do kwestii praworządności.
No jeszcze prokuratorem generalnym wtedy byłem, tak, bo potem po mnie jeszcze było dwóch ministrów, którzy byli prokuratorami generalnymi.
Tak, jednocześnie.
Ostatecznie Krzysztof Kwiatkowski przestał być ze względu na to, że no to było moje dzieło, rozdzielenie Ministerstwa Sprawiedliwości czy stanowiska ministra sprawiedliwości od stanowiska prokuratora generalnego. Uważam, że to było bardzo słuszne, no oczywiście bardzo niewygodne dla polityków. Zbigniew Ziobro czym prędzej to połączył, bo wtedy łatwiej sterować prokuraturą.
Ręcznie zupełnie.
No zupełnie ręcznie.
Szczególnie, że też bez odpowiedzialności, tak się przynajmniej wydawało. To na sekundę chciałbym jeszcze zatrzymać się na tych wątkach prokuratorskich, bo dzisiaj jest pan wziętym adwokatem, jak to widzieliśmy w wielu, wielu sprawach. I chciałem, żeby pan właśnie z perspektywy osób, które też ma pan okazję reprezentować, czy też oceniać ich sytuację procesową, rozwinął trochę też wątek, który minister Żurek jasno stawia, a nie ukrywam, że ja też w Układ Zamknięty programie mówię o tym często, czyli taka praktyka, którą miała prokuratura Zbigniewa Ziobry, stawiamy zarzuty i niech się dzieje co chce, a najlepiej nic się nie dzieje. To pytanie bezpośrednio wywołał poseł, który był szefem Rządowego Centrum Legislacji i z rozbrajającą szczerością w porannym wywiadzie powiedział, no zarzuty to można postawić każdemu, bo też jest objęty zarzutami. Rzeczywiście zarzuty można postawić każdemu, bo tak było Za ministra Ziobry, że jeśli była taka wola polityczna, to każdemu można było. A czy o to chodzi w stawianiu zarzutów?
Ale znaczy nie o to chodzi, bo jeżeli byśmy przestrzegali kodeks postępowania karnego, to muszą być rzeczywiście poważne, przekonujące dowody, żeby komuś można było postawić zarzut.
No właśnie.
Ale prawdą jest, że ze względów politycznych, jeżeli się chce, to zawsze można coś znaleźć takiego i postawić zarzuty. Ja prowadzę jedno postępowanie wobec byłego, znaczy w tej chwili on jest pokrzywdzonym, ale wcześniej było postępowanie wobec byłego szefa ABW, któremu właśnie za czasów PiSu stawiano zarzuty, żeby postawić zarzuty. No w tej chwili się okazuje, że były całkowicie bezpodstawne i tylko i wyłącznie chodziło o to, żeby go gnębić.
No właśnie, to jest taka sytuacja akurat dla szefa ABW chyba bardziej znośna z racji na to, że jest w świecie służb, ale często pojawiały się przecież historie takich osób, które dostały zarzuty i przede wszystkim czekały na jakikolwiek ruch, lata mijały i częściowo te śledztwa też jeszcze nie zostały zakończone przez Adama Bodnara. Mówię o tym dlatego, że dyskusję wywołała ostatnia decyzja sądu w sprawie tej piątki z granicy, czyli ludzi oskarżonych o przemyt ludzi, gdzie w bardzo takim no, pogłębionym, myślę, uzasadnieniu ustnym sędzia mówił, że nie było tutaj żadnej korzyści i w zasadzie ta sprawa no, nie ma racji bytu pod takimi zarzutami.
Tak.
Czy minister Żurek jako prokurator generalny w pana opinii może teraz z racji na ogólny obraz, który mamy prokuratury Zbigniewa Ziobro, decydować o wycofaniu poszczególnych aktów oskarżenia w najbardziej takich kuriozalnych sprawach?
To wszystko zależy, to nie jest takie proste, dlatego że jeżeli sprawa jest w prokuraturze, to rzeczywiście można ją umorzyć, jeżeli są ku temu przesłanki.
Wiem.
Ale jeżeli sprawa trafia do sądu, a w szczególności wtedy, kiedy jest kilku oskarżonych, to już nie jest takie proste. Ja też występuję w jednej ze spraw, dotyczy to byłych szefów Komisji Nadzoru Finansowego i sprawa skoku Wołomin.
Chciałem o tej sprawie rozmawiać.
No właśnie i muszę powiedzieć, że sytuacja jest bardzo trudna. Dlaczego? Dlatego, że specjalnie moim zdaniem połączono tą sprawę KNF-u ze sprawą osób, co do których te zarzuty wydają się być uzasadnione. I praktycznie rzecz biorąc, no nie bardzo można wycofać cały akt oskarżenia, no bo oczywiście wtedy dotyczyłoby to także tych, którzy przypuszczalnie czy być może zostaną skazani. No i sprawa jest na tym etapie już dość skomplikowana. A jeżeli brać pod uwagę, co będzie dalej, no to takie postępowanie sądowe może toczyć się jeszcze 2-3 lata i oni cały czas będą oskarżonymi.
To jest jedna rzecz. A druga to są postępowania w prokuraturach, które się toczą po 10, 12 lat, co uważam osobiście za skandal, po prostu skandal. Też uczestniczę w takim postępowaniu, od razu powiem, w Białymstoku, które trwa już 10 czy ponad 10 lat i nie wiadomo, kiedy się skończy. Praktycznie rzecz biorąc, te osoby są podejrzanymi. Potem, gdyby sprawa trafiła do sądu, no to 3 do 5 lat, licząc 2 czy 3 instancje, biorąc pod uwagę też kasację. I ktoś ewentualnie, nawet jeżeli zostanie uniewinniony, no to 15 lat jest albo podejrzanym, albo oskarżonym. Uważam, że to jest absolutnie niedopuszczalne z punktu widzenia praworządności. Także minister Żurek ma rację, jeżeli mówi, że sprawa w prokuraturze powinna się skończyć w ciągu 2 lat. Absolutnie. Są ku temu przesłanki, żeby to tyle trwało. Tylko że przez te 8 lat, kiedy przy władzy było Prawo i Sprawiedliwości, no nie ma takiej ustawy, która by przyspieszała jakoś radykalnie postępowania, czy to przygotowawcze, czy postępowania sądowe.
No właśnie tutaj pan od razu taką specyficzną sytuację pokazał, bo rzeczywiście jeszcze na chwilę chciałbym wrócić do skoków, ale najpierw skupić się na tej możliwości ewentualnego wycofania aktów oskarżenia z sądów. W związku z tym, że jest bardzo dużo jeszcze postępowań, na przykład w stosunku do osób z tak zwanej opozycji ulicznej, oni tak o sobie mówią, którzy dostawali naprawdę kuriozalne zarzuty w stylu naruszenia nietykalności osobistej, gdzie mamy zarejestrowane całe zdarzenie i widać, że żadnego naruszenia nie ma. I co do tego nie ma żadnych wątpliwości, nie jest to deepfake, są to materiały oryginalne. Czy w takich sytuacjach uważa pan, że minister mógłby takie gesty zrobić i jak mógłby je uzasadniać w ogóle?
Nie da się tego zrobić generalnie, czyli powiedzieć w ten sposób, że wszystkie akty oskarżenia się cofa, no bo znów zależy to od tego, na jakim one są etapie, czy to jest pierwsza instancja, czy to jest druga instancja.
Tak. Tak.
Na pewno w jednostkowych przypadkach, tam gdzie z punktu widzenia prokuratury, bo wnioskodawcą przede wszystkim tu powinna być prokuratura, no jednak według obecnej oceny nie doszło do popełnienia przestępstwa, no to nie ma sensu, żeby kontynuować takie postępowanie i takie akt oskarżenia można czy należy cofnąć. Natomiast tam, gdzie sprawy zaszły już dalej, a w szczególności tam, gdzie doszło do skazania, no to w normalnych warunkach byłoby to zadanie dla prezydenta, ale w normalnych warunkach i ewentualne ułaskawienie. No, na pewno nie powinno o tym decydować to, czy ktoś jest z aktualnej opozycji, czy z aktualnie sprzyja władzy.
Oczywiście.
Te względy polityczne, zresztą przyznaję, w moim wypadku nigdy nie odgrywały żadnej roli.
Znaczy tutaj chcę powiedzieć, że opozycja uliczna, no z racji na to, że dopiero za czasów PiS-u zaczęły się takie dość powszechne, a w niektórych latach masowe protesty, dlatego rzeczywiście to niedobre jest konotowanie ich politycznie, bo to wtedy też jest argument przeciwników, że decyzja byłaby polityczna. Ale taki to jest zwyczajowy.
O ile pamiętam, to kiedyś pani premier chyba Szydło powiedziała, że nigdy nie użyjemy policji przeciwko demonstrantom. To zdaje się jeszcze było zanim została premierem. No, potem jak było, to wiadomo.
No właśnie było i wiadomo, i to też jest moje pytanie w takim razie, skoro udało mi się tak nawiązać. Ci pałkarze, szczególnie jeden z nich, taki, który został sfilmowany, no, prokuratura umorzyła sprawę w stosunku do nich. Czy dzisiaj istnieją możliwości rozliczenia takich spraw jak te, które zostały umorzone i w jakich okolicznościach?
Na pewno są sytuacje, kiedy można wznowić postępowanie, w szczególności tam, kiedy są nowe dowody czy zasadniczo odmienna ocena tego postępowania. Nie wiem, dlaczego umorzono. Oglądałem oczywiście te sceny, oglądałem te filmy. Tam absolutnie moim zdaniem użycie tych pałkarzy z metalowymi pałkami było nieuzasadnione. Demonstranci według mnie nie dawali żadnych podstaw do tego, żeby tak agresywnie zareagować. Pewnie mieli takie polecenie z góry, ale uważam, że jeżeli doszło do naruszenia nietykalności cielesnej tych poszczególnych osób, to no po pierwsze pewnie tam nie było uzasadnienia dla wszczęcia postępowania z urzędu, ale na wniosek tych osób pokrzywdzonych takie postępowanie można było wszcząć.
A doszło.
Nie wiem, dlaczego prokuratura umorzyła. Na pewno jest to okazja do ponownego przejrzenia tych spraw i ewentualnie dalszych decyzji w postępowaniu przygotowawczym.
To w takim razie jeszcze pogłębię to pytanie, bo akurat znam dobrze tę sprawę i znam też materiał dowodowy i praktykę, jaka się odbyła. Ona trochę koresponduje z naszą dyskusją, którą odbyłem tutaj z ministrem Żurkiem. Rozmawialiśmy o wpływie służb na poszczególne postępowania, to znaczy selektywnym dostarczaniu dowodów i tak dalej, i tak dalej.
Pierwsza kwestia, jeśli chodzi o takie sprawy, gdzie w toku prowadzenia doszło do mataczenia, czyli na przykład nie wskazano właściwie świadków, tak to było z policją, że nie potrafiono rzekomo ustalić, którzy policjanci brali w tym udział i dano wiarę oczywiście podejrzanemu, który mówił, że uderzył pałką, ale w plecak, mimo że no, była obdukcja głowy, w którą notabene nie można uderzać pałką, bo tylko w tkanki miękkie. Co można zrobić w przypadku takich spraw?
Tak.
Ja nie mówię oczywiście o konkretnej tej sprawie, ale ją znam, dlatego podaję, załóżmy, że to jest abstrakcyjna sprawa. Czy minister, otrzymując informacje na ten temat o takim mataczeniu, ma jakiekolwiek kompetencje, żeby się tym zająć, czy to jest już domena prokuratora krajowego?
Znaczy minister jako minister to nie, tylko jako prokurator generalny.
Znaczy prokurator generalny, tak, oczywiście.
No, muszę powiedzieć, że obecnie i za czasów Zbigniewa Ziobry on jako prokurator generalny miał komfortową sytuację, bo mógł wszystko. Za moich czasów tak nie było. Ja nie miałem takich uprawnień procesowych, że mogłem cofnąć akt oskarżenia, czy podpisać akt oskarżenia, czy wnioskować o tymczasowe aresztowanie, czy uchylać tymczasowe aresztowanie, bo wtedy prokurator generalny takich kompetencji nie miał. Natomiast tak, ale Zbigniew Ziobro przyznał sobie kompetencje takie, które zrównywały go w prawach z każdym innym prokuratorem w tej sprawie.
A teraz już ma z racji na ustawę.
Czyli do dzisiaj prokurator generalny, prokurator krajowy takie kompetencje mają. Tutaj jest kwestia oceny materiału dowodowego, dlatego że zazwyczaj jest tak, że podejrzany mówi, że on jest niewinny i że w ogóle pierwszy raz słyszy, żeby w czymś uczestniczył, a bić to już on w życiu nie bił. Ale materiał filmowy jest materiałem dowodowym w sprawie, tak samo jak zeznania świadków, którzy tam byli obecni. Także to nie jest tak, że jeżeli podejrzany powie, że w ogóle nie wie, o co chodzi, to prokurator czy potem sąd ma koniecznie w to uwierzyć. Tutaj wydaje mi się, że dowody były takie dość zdecydowane. Ale ma pan redaktor rację, że niestety służby bardzo często nagle no nie tylko tracą pamięć, ale okazuje się, że dowody uległy zniszczeniu. Przypomnę słynną sprawę wypadku pani premier Szydło, gdzie nagrania filmowe czy nagrania z kamer nagle uległy zniszczeniu. No dla mnie jest to też skandaliczna sytuacja i niedopuszczalna, bo akurat służby czy prokuratura mają dbać o to, żeby te dowody, które zostały zgromadzone, mogły być wykorzystane i ocenione. A tutaj tak dość lekko przechodzi się nad tym do porządku dziennego. Także o ile wiem, nikt nie poniósł odpowiedzialności w związku z tym zniszczeniem dowodów. A nagle taśmy czy płyty czy nośniki ulegają od tak zniszczeniu. No ktoś sprawuje nad tym nadzór, ktoś tego pilnuje i ktoś za to odpowiada.
No właśnie takiej odpowiedzialności oczekuje minister i prokurator generalny. Bardziej dzisiaj rozmawiamy o prokuratorze generalnym Waldemarze Żurku. I między innymi takim sygnałem ma być zmiana rzecznika dyscyplinarnego w prokuraturze. No ale my znamy sytuacje, które wyglądają na takie ordynarne przestępstwa, jak mój absolutnie ulubiony prokurator, ulubiony w sensie przykładu, antyprzykładu, prokurator Ziarkiewicz, który zawalił garaż aktami spraw, które były niewygodne. Czy to może spowodować zmiana w podejściu właśnie, no nie represję, tylko ukaranie tego typu ewidentnych, zacznijmy od początku, do tutaj te zarzuty bardzo często były postawione w sprawach, a akta sobie leżały, żeby zamarznąć w garażu.
No, muszę powiedzieć, że gdyby to nie było aż tak poważne, to mogłoby być śmieszne, że chowa się akta do garażu, nawet nie do szaf w prokuraturze, tylko tak, żeby one zniknęły w ogóle z widoku publicznego. Oczywiście rola rzecznika dyscyplinarnego jest tutaj bardzo istotna, bo to prokurator generalny czy minister sprawiedliwości zleca rzecznikowi wyjaśnienie sprawy i rzecznik mu referuje, jak sprawa w danym momencie wygląda, jakie dowody zgromadził, czy te dowody przemawiają za tym, że trzeba dalej prowadzić postępowanie, czy nie. Czyli tak naprawdę to ustami ministra czy prokuratora generalnego w tym momencie jest rzecznik dyscyplinarny. I jeżeli on nie chce prowadzić sprawy z jakichś względów, to ma wiele możliwości, żeby zapomnieć o przesłuchaniu kogoś, zapomnieć o zgromadzeniu jakiegoś dowodu, naświetlić to akurat negatywnie, a nie pozytywnie. Także rola rzecznika jest tutaj nie do przecenienia.
To w takim razie jeszcze przejdźmy do kwestii, która jest chyba najbardziej gorąca, czyli do takiej praktyki ministra Żurka. On nie widzi neo-KRS-u. Tak ją przyjął, tak tłumaczy pospolitym, że tak powiem, nie prawnikom sytuację. To znaczy przestał traktować neo-KRS jako jakiekolwiek ciało do dyskusji. Czy to jest sposób na rozwiązanie tego, szczególnie, że będzie na pewno problem z podpisem prezydenta, gdyby coś zmieniać ustawowo? Czy to rzeczywiście może się okazać skuteczne, panie profesorze?
W tym bałaganie prawnym, który niewątpliwie jest i powstał w Przez 8 lat rządów Prawa i Sprawiedliwości. No, sprawa KRS-u jest, powiedziałbym, może taka najbardziej widoczna. No, wystarczy sięgnąć do konstytucji. Tam jest powiedziane po pierwsze, jak długo trwa kadencja Krajowej Rady Sądownictwa. Po drugie, jest powiedziane, kto wybiera poszczególnych członków. Dla Sejmu, jak pamiętam, bo byłem członkiem jako minister KRS-u, dla Sejmu przewidzianych jest 3 posłów, którzy tam zasiadają, a dla Senatu 2. I w ogóle nie ma tam żadnej podstawy do tego, żeby politycy wybierali jeszcze jakichś dalszych członków Krajowej Rady Sądownictwa. Tymczasem zwykłą ustawą próbowano zmienić w tym zakresie konstytucję. W związku z tym, jeżeli jakiś organ powołano wadliwie, to nie można traktować go jako organu istniejącego, jako organu z określonymi uprawnieniami. Także tutaj stanowisko pana ministra Żurka w pełni rozumiem, bo no, z jednej strony zrobiono coś nieprawnie, ale z drugiej strony należy traktować ten organ, jakby on był powołany zgodnie z prawem.
Panie profesorze, to w takim razie już ostatnie pytanie, ale też wokół tego neo-KRS-u i tego, jak zachowują się poprzednicy w stosunku do działań też ministra Bodnara i prokuratora generalnego zarazem, teraz Żurka. Chodzi mi o groźby. Ja pamiętam pierwsze wejście pani Gasiuk-Pihowicz, która została wybrana na członka właśnie neo-KRS, które się skończyło tym, że wzywała policję i poinformowała, że ktoś jej groził. Nie pamiętam akurat kto. A dzisiaj mamy taką sytuację, że my tu rozmawiamy, a są jeszcze dwie prawicowe telewizje przynajmniej, w których występują politycy. Jestem przekonany, mogę się założyć, że tam już dzisiaj były konkretne sformułowania: minister Żurek będzie siedział. Takie historie, no, poza popsuciem życia publicznego. Czy w ogóle politycy, którzy słyszą takie rzeczy, które mogą być analizowane pod kątem gróźb karalnych, są bezsilni wobec tego typu gróźb?
Muszę powiedzieć, że ja jestem zwolennikiem różnych poglądów. Nigdy nie było takiej sytuacji, żeby ktoś w mojej obecności nie mógł zaprezentować całkowicie odmiennego poglądu. Ale jestem jednak zwolennikiem też pewnej kultury politycznej, o której dzisiaj chyba tylko można pomarzyć. Dlatego, że no, upowszechnił się internet. Kiedyś Tych możliwości nie było. No oczywiście, że można to rozpatrywać w kategorii gróźb karalnych, tylko trzeba pamiętać o jednym, że akurat politycy muszą mieć twardą skórę, grubszą, ale to nie znaczy, że można ich dowolnie obrażać, że można im grozić.
Grubszą, to są orzeczenia też sądu, tak. I grozić konkretnie.
No absolutnie nie. No, chciałbym, żeby jednak to życie polityczne toczyło się na jakichś takich akceptowalnych zasadach, ale dzisiaj o to coraz trudniej i muszę powiedzieć, to się wiąże w dużej mierze z tolerancją dla zachowań brutalnych, momentami wręcz chamskich.
Dziękuję w takim razie serdecznie. Naszym gościem był były minister sprawiedliwości profesor Zbigniew Ćwiąkalski.
Dziękuję również.
Dziękuję.
Dziękuję.